Witajcie, dzisiaj przedstawię Wam mój przepis na prażoną domową cebulkę. Jeśli jesteście ciekawi, jak ją przyrządzić, zapraszam do następnej części filmu.
Wszystkie potrzebne składniki do wykonania takiej prażonej cebulki znajdziecie w opisie odcinka.
W misce mam już pokrojoną cebulę, teraz czas na jej rozwarstwienie.
Ja już mam oblane krestek niewielkiej cebulki i teraz będziemy je rozwarstwiać sporą kostkę.
Tutaj dokładnie chodzi mi o to, że przy krojeniu w kostkę cebula skleja się, a ja chcę ją rozdzielić za pomocą łyżki, aby po prostu w późniejszym etapie cebula dobrze się smażyła. Po rozwarstwieniu biorę woreczek i przysypuję do niego całą miseczkę z cebulą. Na jedną cebulę przypada jedna łyżka mąki, więc do woreczka wsypuję 6 łyżek mąki. Woreczek zakręcam i potrząsam tak, aby mąka rozłożyła się równomiernie i obtoczyła całą cebulę. Następnie odkręcam worek i po prostu jeszcze raz łyżką mieszam i sprawdzam, czy w miarę wszędzie dostała się mąka. Zakręcam i jeszcze raz potrząsam. Do garnka wlewam około 2 cm oleju i czekam, aż się nagrzeje. Do nagrzanego oleju partiami wrzucam cebulkę i smażę do momentu zarumienienia. Następnie łyżką cedzakową wyciągam cebulę i wykładam na ręcznik kuchenny, by wpił nadmiar oleju.
Partiami smażymy cały woreczek.
Tak prezentuje się moja gotowa cebulka. Tyle wyszło mi prażonej cebulki z 6 cebul. Cebula jest przepyszna, chrupiąca. Bardzo serdecznie zachęcam Was do jej przygotowania.